Lustro, lustro, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie.
Wielka jest pani twa uroda, ale piękniejsza jest Śnieżka młoda.
W bajkach, w lustrze można zobaczyć wszystko. A w rzeczywistości? Ładny rysunek, prawda? Ale dlaczego Kasia rysuje lewą ręką?
Wcale nie, bo prawą.
Lustro nas oszukało. Wszystko w nim jest dokładnie naprzeciwko i prawa ręka zawsze wygląda jak lewa. Zobaczmy, jak odbija się od powierzchni lustra promień świetlny skierowany na nią prostopadle. Mamy złudzenie, że nie odbija się, a przechodzi przez lustro jak przez szybę. Trudno odróżnić, co jest rzeczywiste, a co jest tylko odbiciem w lustrze. Promień świetlny skierowany ukośnie na powierzchnię lustra odbija się również ukośnie. Ile właściwie jest tych dzieciaków? Tylko 7 i jedna piłka, odbijająca się podobnie jak promienie świetlne. Promienie padające prostopadle wracają tą samą drogą. Padające ukośnie odbijają się pod takim samym kątem. Kąty padania i odbicia są sobie równe. Jeśli nawet o tym nie wiedzieliśmy, potrafimy to przecież doskonale wykorzystać. Ale cóż to za dziwne lustro? Tutaj prawa ręka jest prawą, a lewa lewą. Jak to jest możliwe?
Złożone jest ono z dwóch zwierciadeł wzajemnie do siebie prostopadłych. Dzięki temu promienie świetlne odbijają się kolejno od obydwu i wracają dokładnie w tym samym kierunku, z którego zostały wysłane. I tutaj kąty padania i odbicia muszą być sobie równe. Właśnie w tym samym lustrze co poprzednie otrzymujemy tak niecodzienny obraz. W zwierciadłach ustawionych do siebie dokładnie prostopadle. 9 świec, 7, 6, to ile ich jest naprawdę? A może tylko jedna i lustra? Wystarczą dwa lustra, aby obraz promienia świetlnego uległ znacznemu zwielokrotnieniu. Zależy to od kierunku padania promienia i kąta rozchylenia luster. Aż trudno uwierzyć, że ten bukiet to tylko wielokrotne odbicie w dwóch lustrach jednego niepozornego kwiatka. Dwa zwierciadła mogą nawet tak zwielokrotnić obraz. Czy tutaj lustra mogłyby pomóc? Oczywiście. Oto właśnie taki specjalny przyrząd. Nazywamy go peryskopem. Znajdują się w nim dwa zwierciadła. Górne przesyła obraz dolnemu i stamtąd do naszych oczu. A tak biegną w peryskopie promienie świetlne.
Czy domyślacie się, co tak zainteresowało Kasię, że nie zwraca uwagi na kolegów? Kalejdoskop. Ciągle zmieniające się, niepowtarzalne mozaiki. A przecież to tylko trzy lustra i kilka kolorowych papierków. To również jest obraz w kalejdoskopie o trzech lustrach. A tutaj w kalejdoskopie o czterech lustrach. Kolejne odbicia światła tworzą te wielokrotne obrazy. Kalejdoskop to taki tunel wykonany z płaskich zwierciadeł. Ale jeśli będzie odpowiednio duży, możemy nawet do niego wejść. W tej gromadce dzieci chwilami trudno rozróżnić, które są prawdziwe. Byliście kiedyś w gabinecie śmiechu? Czy wiecie, dlaczego tak dziwnie wyglądamy w tych lustrach? Są one powyginane w najróżniejszy sposób. Zajrzyjmy jeszcze do innego pawilonu w Lunaparku. Czy to też jakaś sztuczka z lustrami?
Myślę, że po tym wszystkim zwrócą mi pozostałe części ciała.